No hej, hej, moi mili widzowie, to jest, robię challenge. Słuchajcie, tak po prostu to zrobiłem u siebie w pokoju. Później wytnę i pokażę, jak było poprzednio, po środku. Teraz pokazuję, jak jest obecnie, później pokażę, jak było poprzednio. No, wykryłem tutaj też takich parę fajnych niesmaczków, takich lekkich bugów. Teraz akurat już nie mam, nie chce mi się, bo akurat nie było zapisane. Jak się lampę zakupi i się zapali światło, tu się te lampy w ogóle nie świecą. To też taki jest lekki błąd, no kurczę, to po co mi ta lampa, jeżeli tylko na suficie się świeci, no to taki tylko tyle co dodatek. Tak, tutaj ta szafa została wymieniona, te szafy tutaj tak naprawdę nie ma jak je podmienić, zamienić. Biureczka są już, o, proszę bardzo, laptop w każdym pokoju dla dziecka, krzesełeczko, taboret przy łóżku, żeby mogło się przebrać. Tak, ściany są odnowione, odmalowane. Pokoje dziecięce są tak samo pomalowane na jeden ten sam kolor, tak samo i tutaj, jak widać, biurko, szafa, tutaj obraz już jest inny, łóżko też jest inne i taborecik oczywiście. No i tutaj ten kwiat też już jest inny, szafa też już jest inna. Są jakieś tam drobne niuanse, uwagi, które po prostu życzyłbym powodzenia producentom, bo po prostu jak się lampę zakupi, to ta lampa nie świeci, chociaż się zapali. No, kibelek zmieniony, proszę bardzo, zmieniony ten. Tutaj tak samo nie ma lustra, to też taki tam, powiedzmy, też jest taki niuans po prostu, no jak to tam by powiedzieć, no łazienka bez luster, tak? No, że taką łazienkę wybrałem, powiedzmy, no nie ma zdębu. Dlaczego? Dlaczego nie ma zdębu? Szafy nie ma za dużego wyboru. Takie, kurczę, no naprawdę jest ciężko o taki wybór. No, co tam będę wstawiał taką szafę do łazienki, no to trochę do dupy było. Kuchnię jest bardzo ciężko zmienić, to znaczy nie jest problem ze zmianą, jest problem ze zmianą tutaj. Jeżeli później jakbym kupił jakąś szafkę czy coś, to nie mogę pod okno, pod parapet podsunąć. Nie wiem czemu. To też jest takim lekkim niesmakiem. Ja to kuchnię po prostu nie wymieniałem, zostawiłem to, wymieniałem lodówkę, krzesełko, krzesła, stół zmieniony jest, Kwiat nie pamiętam, czy go wymieniałem, czy nie, chyba zostawiłem. Tutaj biurko jest moje, tutaj jest całe moje dowodzenie, też jest zmienione. No stół też było ciężko znaleźć, bo wszystko jest tak, mówię, tak jak mówię, na jedno kopyto. Jeżeli tu jest kuchnia i tu jest jadalnia, no to sorry, ja z talerzami tu nic nie będę stawiał i to zostawiłem. Tak jak mówiłem, sofę nie ruszałem, tego nie ruszałem, tu jest zmienione. No i tutaj wstawiłem tą szafę. Tutaj stoliczek postawiłem, stoliczek kawowy, dwie pufy. No i tutaj na tarasie też postawiłem pod okapem stoliczek kawowy na zewnątrz, żeby wyjść, to można kawkę wypić. No i tak to wygląda. Obejrzymy. Tutaj powiedzmy obmalowałem to na bardzo jasno, tam niebieski błękit na zewnątrz i mój pokój też jest na błękit pomalowany. Tutaj wymieniłem tak samo to nie wymieniałem tak naprawdę, no nie ma jak, ciężko jest dobrać cokolwiek. No i tą szafę wymieniłem i tutaj tego kwiatka postawiłem. Przygotowuję materiał do challenge'u, to będzie film cięty. Nie, za to po prostu nie chcę mówić, bo nie wiem, czy to wytnę, czy nie wytnę. W którym momencie nie jestem w stanie powiedzieć. Po prostu przygotowuję film do challenge'u. Ta sofa nie zostanie zmieniona, ani ten telewizor. Raczej to już jest nowe. Te półeczki pozostaną zmienione, ten stół zostanie zmieniony. No i tyle to by było. Jeszcze mamy tutaj. Też tu zostanie pozmieniane. Przygotowuję materiał do challenge'u. Do finiszu już całkowitego. I tak to wygląda w koło. Taki domek zrobiłem na jasny kolorek, jasno niebieski. Nie ma w standardzie takiego koloru. Jestem na 100% przekonany, że nie ma koloru na niebieskiego w standardzie.
Pomalowałem tak samo, tak jak mówiłem, płoty, nie płoty, wszystkie takie inne rzeczy. Tutaj odmalowałem garaże, nie garaże, budynki gospodarcze. Tak jak widać, poddasze, jasny orzech, tutaj taki powiedzmy pomarańcz, nie pomarańcz, coś takiego. Szklarnię już widzieliście dużo wcześniej. Kwiatki to no troszkę żebym się namęczył, bo wszystko przysiałem. Teraz małżonka mi tutaj wszystko podlewa, wszystko ładnie, pięknie. Jeszcze tam pójdziemy na zakład. Prześpimy się tam powiedzmy 2 tygodnie i nie wiem, czy jabłka niedługo też będą do zebrania. No i tutaj tak mój garaż wygląda. Jasny orzech i taki powiedzmy pomarańcz. Tak to powiedzmy odmalowałem, odszykowałem. Moja mi powiedziała, że tą skarpetą ona nie będzie jeździć, ona chce mieć dobrą furę. No to nic, będzie trzeba jechać do sklepu, kupić tą furę. A, jeszcze chciałem wam pokazać z tymi krowami. No dobra. Tutaj też odmalowałem, powiedzmy, do kurnika wejście na biało. Oczywiście w kurniku jest ciemny, a ja czy, przepraszam, ciemny to by był bardziej czarny, lekki orzech, lekki, nie można tego, jasny orzech, może tak. Drabina na górę jest też na biało umalowana, ramki są na biało, poręcze na biało. Tam też widać, że obramówka od tego, to nawet nie jest okno, a powiedzmy, o, mówię o tym, akurat jest też umalowane na biało, ramka, nie wiem, czy to jest na magazyn, czy jak. No tak, w każdym bądź razie to tak jest. Chciałem pokazać ten błąd, który oni tutaj mają. Teraz wyciągnijmy rusztowanie. O, można. Poprzednio nie było można tutaj ustawić, ale co? Nie wejdziesz, bo ci krowy przeszkadzają. To jest tak, że o, proszę bardzo, nie przejdziesz przez krowę. Ci przeszkadza, to jest jedno. I tu nie jesteś nic w stanie z tym zrobić. To przepraszam, no to jest taki troszeczkę też błąd. O, proszę bardzo. No cóż z tego, że rusztowanie możesz ustawić, jak przez krowę nie możesz przejść. Jakbym kupił, tak jak mówię, wcześniej krowy, to bym nic z tym nie mógł zrobić, nie pomalowałbym niczego, tak to odnowiłem, odmalowałem w środku i no, bardziej chodziło mi o środek. Odmalowałem to w środku. No, tak jak mówię, nie można było przez krowę przejść, a tu nie ma przejścia. Dobra, zmienimy te rusztowanie, się nie będę mocował z tym, bo to jest bez sensu.
A bo jesteś w środku i nie możesz postawić, no to powiedzmy jest o... Teraz dopiero na zielono, tak? No to co ci powiem? Jak to żal po prostu, że to się ta kosiarka włącza po prostu też. Tak jak widać, kwiaty są posadzone wszystkie od nowa. Teraz pójdziemy na zakład, do nasza ciuciunia idzie. Pójdziemy na zakład. No przecież wiadomo, zakładu nie będę malował, po prostu każdy co inny, jaki inny kolor. Tak, poddasza, tam jakieś wejścia, nie wejścia. Pomalowałem wszystko, powiedzmy, tak jak widać, pomalowałem poddasza na jasny orzech, ten co jest u nas tam na placu dostępny. O, jeszcze nawet rusztowania nie zostało złożone. I dookoła na szaro oklepałem, obmalowałem i tyle. No co tu, to jest tylko zakład, rozumiem, nic więcej. Dla zakładzie nie potrzebuję, żeby każdy co inny by był kolor. Tak się zastanawiałem, czy ten wjazd nie zrobić. A tam mówię, <clears throat> też to tak odmalowałem w miarę uczciwie, żeby to miało ręce i nogi, że tam gdzie powiedzmy obramówka to jest obramówka, tam gdzie jest powiedzmy drzwi garażowe to są garażowe, żeby to miało ręce troszkę i nogi, tak jak widać. Poddasze tak samo, okno jest też odmalowane na biało, a nawet to jest odmalowane, o, tak jak widać przy tej suszarni też jest odmalowane na biało. Posadzka też w suszarni jest na biało umalowana, jeżeli dobrze pamiętam, o ile umalowałem, nie jest zrobiona, ok. Trzy okna są w suszarni i trzy są na biało. No i tak o, proszę bardzo. I to jest materiał challenge'owy, który będziemy też pomału z tym, znaczy no ja tu wrócę do tej zabawy, ale już nie będę jako youtuber, nie będę tego nagrywał. Myślałem, że tutaj jest jakaś facjatka, że można tutaj pomalować. Okazuje się, że bym musiał takie odcinki pomalować, ale to by było gówniano wyglądało. Myślałem, że jakieś tam powiedzmy to jak nad oknami jest takie te i to wszystko, a tu niestety okazuje się, że nie. Tu nie ma żadnych okien, tylko po prostu jest, bo jest. Są takie powiedzmy otwory w tym. I teraz pójdziemy <clears throat> dłużej spać. Zobaczymy, co to będzie. Nie wiem, czy jabłka do mnie też nie dojrzeją, bo to już jest też jakiś tam stan, który mam stadium jabłek, który nam może dojrzeć. Także muszę najpierw zobaczyć na tydzień czasu i spać, później znowu na drugi tydzień zobaczymy, jak to będzie. Najwyżej te jabłka pozbieramy w challenge'u.
No nie, jeszcze jabłka nie dojrzały. To pójdziemy jeszcze raz spać. No to po prostu chcę czegoś nie przefikać. Bo moja powiedziała, że tym gruchotem nie będzie jeździć tą skarpetą, także ona chce nowy samochodzik. No i będzie trzeba po prostu jechać do sklepu i kupić ten jej furę, żeby miała czym jeździć do miasta na zakupy. Jeszcze jabłka nie. Dobra, to jeszcze pójdę na tydzień czasu. Ale już nam <clears throat> bratki albo stokrotki urosły. Chodź ty mój tutaj tygrysie, bo ty to już też naprawdę zachłanny na to wszystko, kocurro. Moja już tam powiedzmy podlewa albo pieli.
Hi, how are you?
Hi, honey.
Such beautiful eyes. You're special, you know that?
Thank you. You are such a gentleman.
<clears throat> Tak jak mówię, teraz żeby było koniec gry, musi urosnąć nam syn, wnuk, syn. Także tutaj, żeby to zakończyć, to nie tak szybko. No już widać, urosły nam kwiaty.
Może nie wszystkie jeszcze, nie, już chyba wszystkie nawet. No i dojrzały nam jabłuszka, pozrywajmy jabłuszka. No to może chyba zrobię nawet poza już sejfem, żeby nie przedłużać. To jak mówię, ja nie jestem za owcami, za szipkami. To po prostu mnie jakoś nie bawi, nie trawię. Znaczy no nie, po prostu niech każdy robi to, co lubi, bardziej w ten sposób bym powiedział. Ja powiedzmy nie jestem za owcami. No to co, teraz by się przydało kupić jej tą furę. Ile mamy gotówy? Mamy 600 tysięcy, starczy nam. Ja już tu sobie podstawiłem trochę wcześniej, ona powiedziała, że nie będzie jeździć tym złomem na zakupy, potrzebuje powiedzmy lepszy sprzęt. Także tutaj no nie kupię jej ciągnika, bo nie da rady, a pick-upem powiedziała, że ty możesz sobie jeździć po lesie, także niestety muszę kupić jej lepszą furę. I na to tak to wygląda, proszę bardzo. No niech ma ten samochód, niech sobie jeździ na zakupy. My będziemy już kończyć po prostu ten materiał.
Tak jak widać, wszystko jest odmalowane, odnowione. Nie wiem, która to jest godzina. 6 rano. No przydałoby się zobaczyć, ile tych sząsych pońców będzie po tych kwiatach, co są obsiał, posiał, to może jeszcze ten po prostu pozbieramy. Te jabłuszka, może ten czas będzie. A jak nie, to pójdę jeszcze na jeden dzień spać i pokażę nam, ile sząsych pońców dostanę za tamten dzień. Grzyby to nas nie interesują jak na razie. Tak jak mówiłem. Przyszło do mnie pieszo.
Chyba będzie trzeba iść jeden dzień dłużej spać i wtedy zobaczymy, ile tych szansen pointsów dostanę. A najpierw jabłka sobie pozbieram, już mi niedużo drzewek zostało. Także
Hello.
Hi, honey.
no i muszę po prostu z moją małżonką też porozmawiać.
Lady, let me tell you, you look really beautiful today.
Thank you. You are such a gentleman.
No i teraz pójdę ja po prostu jeden dzień spać. Zobaczymy, ile tych szansen pointsów. A tu jeszcze są dwa jabłuszka. Ile jeszcze tych szansen pointsów dostanę. Z dzisiejszego dnia. Bardziej o to mi chodzi.
4500 zł. Chosen pointsów. To jest takie, powiedzmy, jednorazowe. Co dzień będzie tyle wchodziło. Także dziękuję. Ja już tu kończę na tym materiał. I to wszystko. No tutaj nic nie mogłem odnowić. Także tu się nic nie odnowi. Jedynie odmalowałem tak jak widać tutaj. Myślałem, że to też będę mógł oklepać, ale okazuje się po prostu, że nie. A tak jak mówię, drzewka rosną bardzo długo, bo rosną aż 2 lata, żeby drzewo doszło, urosło, powiedzmy. No to jest jakiś tam standard, który całkiem to jest możliwe.